Witajcie w ostatnim odcinku naszej wakacyjnej przygody. Na zakończenie zatrzymaliśmy się w Toruniu, gdzie odwiedziliśmy Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika. To niezwykłe miejsce powstało dzięki Elżbiecie Dzikowskiej, która przekazała Toruniowi kolekcję ponad 800 eksponatów z podróży po świecie. W 2003 roku otwarto muzeum, a jego zbiory wciąż się powiększają. Pierwsza sala nosi tytuł Tony Halik, Moja wielka przygoda. To opowieść o jego wyprawach do Ameryki Południowej jako reportera telewizji NBC. Na piętrze poznajemy podróże Halika i Dzikowskiej do Meksyku i Gwatemali. Zachwyca bogactwo tkanin, biżuterii i rzeźb z kultur Mezoameryki, zwłaszcza Majów. W salach w krainach łowców głów i Przez Czarny Ląd odkrywamy ekspedycję Dzikowskiej do Nowej Gwinei, Indii i Afryki. Zobaczymy tu ozdoby, maski, figurki i instrumenty z plemion takich jak Asmat, Koniak, Himba czy Mursi. Jedna z ekspozycji poświęcona jest największym podróżnikom w historii, od Marco Polo po Humboldta. To podróż w głąb czasu i ludzkiego ducha odkrywców. Na drugim piętrze zobaczymy kolekcje z Chin, Ladaku i innych regionów Azji. Dominuje ręcznie robiona biżuteria z korali i turkusów. Ostatnia sala to opowieść o polskich podróżnikach. Wśród nich Strzelecki, Fiedler, Nowak, Malkin i wielu innych, którzy opisywali świat z pasją i zaangażowaniem. Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika to hołd dla tych, którzy nie bali się ruszyć w nieznane. Dziękujemy, że byliście z nami przez całą wakacyjną serię. Jeśli podobała Wam się ta podróż, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i wesprzeć naszą twórczość. Do zobaczenia w kolejnych wyprawach.